W jeden z tych szarawych i deszczowych dni, nijak nie przypominających okresu świątecznego, Cytra, Cytryn i Gumiak urządzili sobie w warsztacie wigilię. Polegało to na tym, że wraz ze śledzioną zakupili na spółkę kubek śledzików po góralsku oraz zero przecinek siedem litra wódki. Po nieco wcześniejszym zamknięciu zakładu siedzieli sobie na fotelach wyjętych z Transita, którego akurat naprawiali, i konsumowali wódkę, podsumowując w krótkich słowach wydarzenia roku dwa tysiące trzynastego, tak jak skandaliczna kradzież kompletnego wydechu ze Sprintera, który stał u nich pod warsztatem, gotów do wydania klientowi. Odkąd grubas siedzi, straszne chamstwo się na rewirze panoszy. Takie jak udane zestrojenie diesla trzy zero H P I w ich służbowym Iveco Daily, tak żeby osiągało dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych i było szybsze z każdego biegu niż Kia Ceed dwa zero C R D I. Rywal wybrany niewypadkowo. Nieprzypadkowo. No i takie jak wyjęcie turbosprężarki z jeden dziewięć T D I bez wyciągania kolektora nowo opracowaną metodą tygrysiej łapy. Rok dwa tysiące trzynasty obfitował więc w ciekawe wydarzenia, ale jedno z nich miało dopiero nadejść. Ciszę, prze-, ciszę przerywaną brzęczeniem kieliszków przerywał chrobot silnika, z którym ewidentnie było coś nie tak. Gumiak wstał zobaczyć, kto o tej porze w taki dzień podjeżdża pod ich warsztat. Było to Audi sto trzy Cygaro na ukraińskich blachach. Wyskoczył z niego wąsaty mężczyzna o śniadej karnacji, odziany w mokasyny, sweter i spodnie od dresu. Był zarazem łysy i miał pozlepiane włosy. Prawdziwy ewenement. Tak potrafią tylko Ukraińcy i Białorusini. Gumiak, Gumiak chętnie zapytałby, co pana do nas sprowadza albo w czym mogę pomóc, gdyby znał takie wyrażenia. Uznał jednak za stosowne, ażeby na początek przekazać inną istotną informację. Zamknięte, ryknął. Niet, gaspadin, ja praszu, u mnie problem z dwiglitiną, problem z silnikiem mam. Oczy Ukraińca wyglądały jak te należące do kotka ze Shreka. Mnie pasek rozrządu, zęby poszli w pizdu, wy mnie dajcie tylko warsztat i narzędzia, ja zapłacę, ja sobie naprawię wsio sam. Gumiak zainteresował się. Uznał, że to może być dobra zabawa, a oni będą sobie dalej pili wódkę, a zdesperowany Ukrainiec w tym czasie wymieni sobie rozrząd w cygarze. No dobra, niech pan wjeżdża. Chwiejąc się lekko na nogach, otworzył bramę do warsztatu, a Ukrainiec zarzędził rozrusznikiem. Audi zaskoczyło, pracując mocno nierówno, i wtoczyło się na stanowisko warsztatowe. Cytryn i Śledziona aż przenieśli krzesła bliżej, żeby móc oglądać, co robi Siergiej, przedstawił się wszystkim. Odpowiedział pokrótce, że jedzie do domu, bo tu na święta całe życie zamiera i on nie ma co robić, na co dzień pracuje na budowie, ale teraz żadnych budów nie ma. No i traf chciał, że Audi zaczęło dziwnie pracować, więc on zdjął sobie, zdjął sobie pod domem obudowę rozrządu i zobaczył, że z paska powyrywało pra-, parę zębów. Brat powiedział mu, że w tym warsztacie mu pomogą, bo oni są Cytryn i Gumiak, naprawiają co nikt nie umiał.
Na szczęście napięcie paska sprawia, że, nie, że jeszcze nie przeskoczył. Przy czym rozrząd w tym modelu jest bezkolizyjny. Ale można podejrzewać, że na Ukrainę w tym stanie nie dojedzie. Siergiej przystąpił do pracy. Ustawił sobie rozrząd na znaki, zdjął obudowę, odkręcił napinacz i co tam trzeba i ściągnął pasek. Cytrynowi zrobiło mu się trochę żal obcokrajowca, bo wiedział, że bardzo mu się śpieszy i bardzo mu zależy. Ma pan taki pasek? Zapytał z troską. Bo może my pójdziemy na zaplecze, co poszukać. Tylko to może trochę potrwać, bo my trochę wypici. Ale nie, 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 nie trzeba, uśmiechnął się Sergiej. Ja sobie dam radę, tu nie trzeba wymieniać, tu nada nareperować i budiać sio w piratkie. Trzej panowie rozsiedli się więc znów wygodnie i obserwowali Siergieja, który radził sobie, trzeba przyznać, znakomicie. Zdjęty pasek położył na stole warsztatowym i przyłożył do niego metalową listwę, dzieląc go na pół wzdłuż. Następnie wziął nóż, nóż i precyzyjnie rozciął pasek na dwie części, uzyskując dwa identyczne paski o szerokości połowy dotychczasowego paska, jakby kroił kiełbasę. Smatri, smatri, tutaj zuba niet i tutaj zuba niet. Uśmiechnął się szeroko, pokazując swoje uzębienie, gdzie także zuba niet. I zuba niet. Ale na to jest sposób. Najpierw założył na miejsce pierwszą część paska, potem drugą, ale przesuwając je względem siebie, tak żeby w wszystkich miejscach, gdzie do tej pory występował całkowity brak zęba, pojawiło się po pół zęba. Brat mnie tego nauczył. Trzeba oszczędny być, nie wymieniać bez potrzeby. Tak to, że budiet haraszo. Objaśniał zadowolony Siergiej. Cytryn, Gumiak i Śledziona siedzieli i patrzyli jak urzeczeni. Wyglądało to, jakby doznali objawienia, jak trzej królowie adorujący nowonarodzonego Jezusa, którym był Siergiej. Kurde, odezwał się wreszcie Cytryn, nie potrzebujesz pracy? Przydałby się nam taki obrotny mechanik. E, nie, ja lubię na budowie robotać. Świeże powietrze, a tu w warsztacie duchota. To nie dla mnie. Ja już muszę jechać w Ukrainu. Gaspadiny skolka trzeba zapłacić? Na niebie zaświeciła pierwsza gwiazdka. Gumiak spojrzał na Cytryna, Cytryn na Gumiaka, a Śledziona na nich obu. Nic, powiedział Gumak, Gumiak ludzkim głosem, bo to był no moment, kiedy wszystkie stworzenia mówią ludzkim głosem. Masz talent, Siergiej. Siergiej zachwycony wskoczył do auta i odpalił dynamicznie, wycofał się z hali warsztatowej. Paka! Zawołał przez okno. Spasiba! I jak to u was gawariat, wesołych świąt! Zapiszczał oponami i tyle go widzieli. Przez chwilę siedzieli i nic nie mówili. Nagle Cytryn zerwał się i podbiegł do okna. Szlag by trafił. Odjechał. A nie zapytaliśmy go, jak naprawia wahacze i hamulce.